Edyta Nawrocka, witam Państwa, zapraszam na serwis informacyjny.
Marek Tarnacki złożył rezygnację z pełnienia funkcji przewodniczącego Rady Powiatu Wałbrzyskiego. Jak tłumaczył w jednej z lokalnych telewizji, zarząd powiatu nie realizuje założeń koalicyjnych i działa na szkodę mieszkańców powiatu wałbrzyskiego. Tarnacki zarzuca zarządowi prowadzenie polityki antyrządowej. Wyrazem tego ma być utworzenie Powiatowej Rady Rynku Pracy, w której nie ma żadnego przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości, a przewodniczącą Rady została Izabela Katarzyna Mrzygłocka. Prawo i Sprawiedliwość chciałoby zrealizować na obszarze powiatu pilotażowy program w zakresie zwalczania bezrobocia. Zdaniem Tarnackiego przewodnicząca Powiatowej Rady Rynku Pracy wywodząca się z ugrupowania opozycyjnego może stanowić swoistą blokadę w kontaktach z rządem. Dziś Tarnacki nabiera wody w usta. Jak stwierdził, ma zakaz wypowiadania się w tej sprawie. Jak donosi TVN, informacja o tym, że naukowcy z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie potwierdzili istnienie obiektu o długości około 150 metrów w miejscu, w którym ma się znajdować Złoty Pociąg, jest nieprawdziwa. Rzecznik krakowskiej uczelni Bartosz Dębiński ucina wszelkie spekulacje na ten temat. W jaki sposób informacja wyciekła do mediów i kto był jej autorem, nie wiadomo. Naukowcy z AGH odcinają się od tej sensacji i nie chcą się wypowiadać na temat Złotego Pociągu. Jak donosi TVN, informacja jest nieprawdziwa. Informację podał Dziennik Polski. Jak mówi rzecznik AGH Bartosz Dębiński, trwa praca nad raportem z badań przeprowadzonych w Wałbrzychu. Informacja, która pojawiła się w mediach, jest nieprawdziwa, zmyślona. To bzdura. Raport z wynikami badań prowadzonymi na 65. kilometrze trasy Wrocław-Wałbrzych ma dotrzeć do prezydenta Wałbrzycha najprawdopodobniej w tym tygodniu i to właśnie prezydent zadecyduje o tym, kiedy go opublikować. Teren, na którym ma się znajdować Złoty Pociąg, został już wcześniej przebadany przez znalazców, dopiero po nich do akcji wkroczyli naukowcy z AGH. Obie ekipy zbadały teren, używając innych urządzeń i innych metod badawczych. Po dawnej winiarni przy ulicy Młynarskiej nie ma już śladu. Pozostała spora pusta przestrzeń, na której zagospodarowanie urzędnicy już mają pomysł. W tym miejscu przed wielu laty istniał bardzo dobrze prosperujący zakład produkujący napoje alkoholowe, wina, likiery i szampany. Fabrykę założył w 1875 roku Paul Opitz. Znane jeszcze do niedawna budynki powstały w latach 1921-1923. Potocznie nazywana przez mieszkańców winiarnia, w 1999 roku została postawiona w stan upadłości i od tamtej pory budynki niszczały.
Po zakończeniu działalności obiekt ten pozostawał w rękach prywatnych. Przez wiele lat nie udawało nam się skontaktować z właścicielem celem rozbiórki tego obiektu. Tam było bardzo wiele nakazów ze strony Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Obiekt zagrażał zdrowiu i życiu osób znajdujących się w pobliżu. W związku z czym podjęliśmy wieloletnią batalię o to, aby obiekt ten wyburzyć. Udało nam się ten obiekt odkupić, a następnie uzyskać pozwolenie na wyburzenie i od kilku dni ta ruina w centrum miasta przestała istnieć i przestała straszyć.
Po ruinie nie ma już śladu. Przy ulicy Młynarskiej pozostał za to duży plac, który nie sposób nie wykorzystać. Teren należy do gminy Wałbrzych, zatem decyzja, jak go zagospodarować, należy do władz miasta.
Planujemy tam wykonanie nowej przestrzeni funkcjonalnej. Mam na myśli parking z otoczeniem, z małą architekturą. Głosem wielu mieszkańców takie przestrzenie parkingowe są w Śródmieściu w dalszym ciągu potrzebne. Mamy bardzo pozytywny przykład na ulicy Rycerskiej i myślę, że w podobnym kierunku będziemy szli, jeśli chodzi o ulicę Młynarską i teren po byłej winiarni.
W pobliżu placu Tuwima przy ulicy Mickiewicza funkcjonuje już niewielki parking, ale trudno znaleźć tam wolne miejsce w godzinach porannych i popołudniowych. Kiedy mógłby powstać nowy parking, tego jeszcze nie wiadomo.
W pierwszej kolejności musimy przygotować dokumentację, a dopiero później będziemy zastanawiać się, w jakim czasie będziemy realizować tę inwestycję.
Zaletą tego miejsca jest bezpośrednie sąsiedztwo rynku. Stąd jest również blisko do kościoła pod wezwaniem Aniołów Stróżów, wokół którego również trudno jest zaparkować. Przypominamy również, że trwają konsultacje społeczne dotyczące rewitalizacji Śródmieścia, więc sporo do powiedzenia na temat zagospodarowania przestrzeni miejskiej mają mieszkańcy. W wałbrzyskim schronisku dla zwierząt trwają przygotowania do zimy. Ocieplane są kojce, budy wyścielane są słomą. Wciąż jednak potrzeba ciepłych koców, kołder, które pomogą zwierzętom przetrwać niskie temperatury. W schronisku przebywa 140 psów i 20 kotów. Zima to ciężki okres, dlatego jak mówią pracownicy schroniska, każda pomoc się przyda.
Potrzebujemy dla szczeniąt i dla kotów kołderek ciepłych do wyścielania, kocy, poduszek, także wszystko nam się przydaje. Jeżeli może ktoś się z nami czymś podzielić, z naszymi zwierzętami, także serdecznie zapraszamy. Nie do wyrzucenia do śmieci, tylko do przyniesienia dla nas, dla naszych zwierząt.
Nie wszystkie kojce są ogrzewane, dlatego pracownicy schroniska mają pełne ręce roboty, żeby zimowa aura nie była dla zwierząt zbyt dotkliwa.
Ocieplane są kojce pleksami, które chronią przed wiatrem, przed śniegiem, przed mrozem. Każda buda jest wyścielona słomą. W domkach i u kotów wyścielamy kołdrami, kocami, które dostajemy właśnie od ludzi.
W schronisku głównym problemem jest brak rąk do pracy. Od dłuższego czasu poszukiwani są wolontariusze, niestety bezskutecznie.
Nie mamy tych wolontariuszy. Prosilibyśmy o pomoc przy wyprowadzaniu psów na spacery.
Przy wyprowadzaniu psów na spacery.
Jakaś pani czy pan mogłaby się zgłosić do nas.
Na sobotę, na niedzielę, żeby na przykład pomogła mi w odnotowywaniu tych zwierząt, w wydawaniu tych zwierząt.
Schronisko już od dłuższego czasu organizuje akcję Bieg na 6 łap, która polega na wyprowadzaniu psów na spacery poza mury schroniska. W akcji może wziąć udział każdy, kto zgłosi się do schroniska w określonych godzinach.
Bieg na sześć łap jest wspaniałym pomysłem. Psy są z tego zadowolone, my też. Fajnie się resocjalizują z ludźmi, są milsze.
Psy można wyprowadzać przy sprzyjających warunkach pogodowych od poniedziałku do piątku w godzinach od 10 do 13, a także w weekendy od 10 do 11:30.
Wałbrzyszanie mogą odetchnąć z ulgą, bo z dróg zniknęły fotoradary. Straż Miejska przestała ich używać w październiku. Powód? Fotoradary działały na częstotliwościach zastrzeżonych dla wojska. Czy fotoradar działał nielegalnie? Jak twierdzi komendant Straży Miejskiej w Wałbrzychu Kazimierz Nowak, fotoradar, którym się posługiwano, posiadał potrzebne zezwolenia.
Częstotliwość, na której pracuje fotoradar, była zaprogramowana już w momencie zakupu tego urządzenia. W międzyczasie zmieniły się przepisy i ta częstotliwość została zastrzeżona dla celów wojskowych. Urządzenie posiada świadectwo do dopuszczenia typu oraz ostatnią legalizację, która jest ważna do sierpnia przyszłego roku.
W związku z kontrowersjami związanymi z legalnością działania fotoradarów, niektórzy kierowcy skierowali sprawę do sądu.
Posiadamy już wyrok Sądu Okręgowego w Świdnicy, który to stanowisko popiera i odwołanie, które zostało złożone przez jednego z kierowców, nie zostało uwzględnione.
Fotoradarem Multanova 6F Straż Miejska w Wałbrzychu posługiwała się od 2008 roku. Wycofano go z użytku w październiku.
Pojawiły się opinie, że częstotliwość, na której pracuje, jest zastrzeżona dla celów wojskowych i żeby użytkować w dalszym ciągu to urządzenie, musielibyśmy wystąpić do właściwych ministerstw o zgodę. Takie decyzje prowadzone są w trybie postępowania administracyjnego. Trwają kilka tygodni, nawet kilkanaście tygodni. Nasze uprawnienia do używania fotoradarów kończą się w 31 grudnia, więc dlatego też uważam, że nie jest zasadne występowanie o takie decyzje.
Od 2008 roku fotoradary zrobiły ponad 60 tysięcy zdjęć kierowcom, którzy przekroczyli dopuszczalną prędkość. Tylko do października bieżącego roku zanotowano 9 tysięcy takich przypadków. Fotoradary rejestrowały również inne wykroczenia.
Bardzo często kierowcy rozmawiali przez telefon. Bardzo często kierowcy jechali bez zapiętych pasów. Oczywiście nie wszystkie postępowania kończyły się mandatami. Były sytuacje szczególne, gdzie kierowcy mieli prawo do złożenia wyjaśnień i w pewnych sytuacjach stosowaliśmy również właśnie pouczenia, ostrzeżenia.
W ciągu 8 lat najwyższą zanotowaną prędkością w obszarze zabudowanym, jaką zmierzył fotoradar w Wałbrzychu, było 212 km na godzinę. Jak się okazuje, nie tylko kierowcy samochodów przekraczają dozwolone prędkości.
Wydawałoby się, że na terenie zabudowanym ciężko jest rowerzyście przekroczyć prędkość. Okazuje się, że również i takie przypadki odnotowaliśmy.
Było kilka takich zdarzeń. Głównie te zdarzenia miały miejsce na ulicy Kosteckiego, na ulicy Wyszyńskiego, tam gdzie jest dosyć znaczący spadek terenu, więc rowerzyści tam rozwijali duże prędkości. Na tych ulicach obowiązuje ograniczenie do 40 km. No ale rowerzyści przekraczali nawet 60 km.
Jak twierdzi starszy inspektor Wałbrzyskiej Straży Miejskiej Edward Świątkowski, gdy fotoradary przestały straszyć Wałbrzyszan, pogorszyło się bezpieczeństwo na drogach.
Niemal od początku października nie użytkujemy już fotoradaru i niestety zaobserwowaliśmy pewne niekorzystne zjawiska, które zaczęły występować na naszych drogach. Kierowcy jeżdżą szybciej. Na ulicy Wieniawskiego doszło już do dwóch bardzo groźnych wypadków z udziałem pieszych.
Fotoradary powrócą jednak w styczniu, gdy zacznie obowiązywać nowelizacja ustawy Prawo o ruchu drogowym oraz ustawy o strażach gminnych. Od przyszłego roku fotoradary przejdą w ręce policji i Głównego Inspektoratu Transportu Drogowego. Po rewolucji śmieciowej czas na kolejne zmiany. Gmina Wałbrzych rozszerza system gospodarowania odpadami. Teraz śmieci będą odbierane nie tylko od mieszkańców, ale także od właścicieli nieruchomości, którzy prowadzą na ich terenie działalność gospodarczą, sklep lub punkty usługowe. Do tej pory gmina Wałbrzych pośredniczyła w gospodarowaniu odpadami komunalnymi tylko od mieszkańców. Umowę na wywóz i segregację odpadów podpisano z firmą Alba. Teraz uchwała obejmie także właścicieli nieruchomości, w których nikt nie mieszka, a produkowane są odpady. Chodzi głównie o przedsiębiorców posiadających sklep lub przedsiębiorstwa usługowe.
Podjęte uchwały są kolejnym krokiem w budowaniu systemu gospodarowania odpadami. System budujemy od 1 lipca 2013 roku. Wówczas tym systemem zgodnie z ustawą objęliśmy nieruchomości zamieszkane i tak zwane nieruchomości mieszane. I to wynikało wprost z ustawy, to był nasz obowiązek. W tej chwili po analizie tych 2 lat funkcjonowania systemu podjęliśmy taką decyzję, że rozszerzamy nasz system o objęcie również nim nieruchomości niezamieszkanych.
Umowa nie obejmuje właścicieli hipermarketów, podmiotów prowadzących działalność produkcyjną na terenie Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, właścicieli terenów zielonych użytku publicznego, czyli parków, skwerów, pasów dróg publicznych oraz zarządców cmentarzy komunalnych i parafialnych.
Oczywiście po kolejnej analizie, powiedzmy, funkcjonowania systemu po kilku miesiącach, może po roku, rozważymy również włączenie tych nieruchomości do systemu.
Jak informuje kierownik Biura Infrastruktury Komunalnej Urzędu Miasta w Wałbrzychu Aleksandra Winiarska, opłaty dla przedsiębiorców prowadzących sklep czy działalność usługową niewiele się zmienią. Dotychczas musieli oni zawierać indywidualne umowy z Albą na wywóz śmieci. Teraz zmieni się dla nich tylko to, że będą to robić za pośrednictwem gminy Wałbrzych, która chce uporządkować i ujednolicić kwestie śmieci. Rewolucja śmieciowa, którą Wałbrzyszanie przeszli 2 lata temu, sprawdziła się i teraz cały system działa bez poważnych problemów. Oczywiście zdarzają się wyjątki.
Mieszkańcy już zaczęli się przyzwyczajać do tego. Oczywiście występują pewne Pewne kłopoty, perturbacje, jeśli chodzi o przestawienie się na segregowanie, no z tym są największe kłopoty. Nie mamy kłopotów, jeśli chodzi o segregację w zabudowie jednorodzinnej. Tam mieszkańcy są zdyscyplinowani, może dlatego, że pojemniki są identyfikowalne. W zabudowie wielorodzinnej trudno jest zidentyfikować tego, który nie segreguje. Ta anonimowość powoduje, że tam są największe trudności.
By z tym walczyć, Urząd Miasta w Wałbrzychu prowadzi kampanie edukacyjne.
Nasze kampanie od początku funkcjonowania systemu, czyli od 2013 roku, są adresowane do dzieci, ponieważ zawsze podkreślamy to, że dzieci są nauczycielami dorosłych w tego typu akcjach. Pozyskujemy na edukację środki z Wojewódzkiego Funduszu. Te kampanie są prowadzone w szkołach, w przedszkolach, organizujemy przeróżne konkursy i oczywiście w przyszłym roku również będziemy takie kampanie organizować. I widzimy, że efekty tych naszych kampanii są, dzieci edukują rodziców i jest coraz lepiej, po prostu jest coraz lepiej.
Uchwała dotycząca rozszerzenia systemu segregacji odpadów została podjęta przez radnych na ostatniej sesji Rady Miasta i wejdzie w życie od 1 stycznia przyszłego roku. Wałbrzyska Orkiestra Górnicza zagrała dla wrocławian. Podczas parady na wrocławskim rynku zapraszano do Wałbrzycha na zbliżające się obchody Górniczego Święta. Orkiestra Górnicza wraz z uczniami wałbrzyskich szkół i zespołem pieśni i tańca pojechała do Wrocławia, by zaprosić wrocławian do Wałbrzycha na uroczyste obchody Barbórki, które odbędą się w Starej Kopalni. Mówi dyrektor Centrum Nauki i Sztuki Stara Kopalnia Anna Żabska.
Zapraszamy serdecznie wszystkich mieszkańców Dolnego Śląska i nie tylko. Każdy, kto chce zobaczyć, jak kultywowane są w naszym mieście tradycje górnicze, powinien odwiedzić w przyszłym tygodniu Starą Kopalnię i Wałbrzych.
Barbórka to jest święto górników.
Imieniny Barbary, patronki górników.
Barbórka odbędzie się w Starej Kopalni 4 i 5 grudnia.
W programie obchodów Dnia Górnika i pierwszych urodzin Starej Kopalni przewidziano m.in. paradę górniczą ulicami miasta, koncerty, nocne odkrywanie tajemnic Starej Kopalni i jarmark barbórkowy.
Karczma piwna, somber babski i biesiada dla dzieci. Wracamy do tradycji i wracamy do Starej Kopalni w Wałbrzychu. Serdecznie zapraszamy.
Specjalne zaproszenie do Wałbrzycha na obchody Barbórki otrzymał również prezydent Wrocławia.
W dzisiejszym serwisie informacyjnym to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego 50. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu walbrzych24.com.